Jeszcze raz witam po raz ostatni w tym sezonie na konferencji prasowej po meczu Chojniczanki. Dzisiaj naszym przeciwnikiem był GKS Tychy. Wygrana Chojniczanki 4-1. Na konferencji oczywiście z nami są trenerzy. Ze strony GKS-u Tychy trener Ryszard Tarasiewicz, ze strony Chojniczanki trener Maciej Bartoszek. Najpierw o głos poproszę trenera gości.
Tak, dobry wieczór. Za dużo głosu nie zabierałem na temat sędziów, bo nie chciałem. Ja nigdy nie miałem pretensji do zespołu przeciwnika. Nigdy, nigdy, bo przeciwnik gra na tyle, ile pozwala mu sędzia. Uważam, że dzisiaj popełnił bardzo dużo błędów. Po pierwsze, wcześniej powinien być rzut karny dla nas na Kacprze Piątku. Później uważam, że karnego dla Chojniczanki nie powinno być. Później mamy drugiego karnego na Wojtusie. Kilka decyzji determinujących akcję przeciwnika, co trzeba im oddać. Ja to też powiem już na samym końcu, a może teraz już powiem, że gratuluję zwycięstwa. Także nie jest normalną rzeczą, gdzie są długie przerwy w pierwszej połowie, mecz jest doliczony 2 minuty, w drugiej części też są długie przerwy, mecz jest doliczony 3 minuty. Ja wszystko rozumiem, że nie było oświetlenia. Ja nie wiem w ogóle, czy widziałem mecz, czy byłem na meczu, gdzie jest oświetlenie i mecz się zaczyna o 18:30. Kończy się chyba za 29 i nadal nie ma oświetlenia. To jest chyba ewenement. Nie wiem, czy tak jest nadal we Francji, ale za takie niedociągnięcia jest to walkover techniczny i to nie powinno mieć miejsca. Także sędzia w ogóle nie powinien na dzień dobry dopuścić, bo powinno być światło. No w ogóle ja wiem, że trzeba zacząć sędziowanie szczebel wyżej, wszystko jest ok, ale tak jak się od nas wymaga jakiś, powiedziałbym, na tym szczeblu centralnym profesjonalizmu, no to mimo wszystko tak samo powinno być z drugiej strony. Co nie ulega wątpliwości, że zespół z Chojnic był dzisiaj bardzo dobrze dysponowany, dynamiczny, ale mówię, takie te detale, gdzie jest na styk, decydują o tym, jak się później układa dalszy ciąg meczu. Także nie pierwszy raz już nas to dotyka.
Nie w takim stopniu i szczęśliwi ci, co dzisiaj pracują w Ekstraklasie, bo przy warze w pierwszej lidze to no dobrze, że nie było transmisji telewizyjnej. No, musielibyśmy dociągnąć ten mecz o 0:30 w nocy, żeby ludzie dokończyli, bo każde mecze by się kończyły albo by trwały po prostu 120 albo 130 minut. Jeszcze raz gratulacje, bo mimo to uważam, że zespół z Chojnic rozegrał bardzo dobre spotkanie, ale mówię, no, nie takie zespoły i nie w takim momencie, gdzie próbujesz podjąć rękawice. Jest tylko nerwowość ze strony mojego zespołu i frustracja i nie dociera to do ludzi, którzy powinni decydować bardziej w sposób, powiedziałbym, adekwatny do sytuacji na boisku. 13 meczy, 21 punktów. Chciałbym mieć po 13 meczach 21 punktów w przyszłym sezonie. Także uważam generalnie ten sezon, bo to jest ostatnia konferencja, za niezły w wykonaniu naszego zespołu. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Trener Maciej Bartoszek.
No cóż, ja przede wszystkim chciałbym podziękować swojej drużynie, zawodnikom za to dzisiejsze spotkanie. Chciałem podziękować również kibicom, wszystkim pracownikom klubu, wam dziennikarzom i życzyć powodzenia. To tyle.
Prosimy o pytania.
Dobry wieczór, trenerze. Michał Sagrał, Czas Chojnic. Już tak nawiązując trochę do przyszłości, to jest w Polsce takie powiedzenie, że do trzech razy sztuka, to kiedyś widzimy po raz trzeci.
Coś mi się wydaje, że nie w najbliższej przyszłości. No, jak będzie, to zobaczymy. Nigdy, nigdy, nigdy nic nie wiadomo. Ja tutaj bardzo się cieszę z tego, że to już tak może już dalej rozwijając, że tutaj Grzesiu Wnuk zaczyna łapać fajną formę. Cieszę się, że w końcu ja dałem temu zawodnikowi szansę, tyle czasu tutaj w Chojnicach był. Bardzo fajny mecz w jego wykonaniu. Cieszy też to, że Seweryn Michalski wraca do naprawdę dobrej formy i to widać, jak widzieliśmy w dzisiejszym chociażby spotkaniu. Drugi mecz, Kobryń w środku obrony i myślę, że tam jest w ogóle zupełnie inny obraz tego piłkarza niż Wydawałoby się jego nominalnej pozycji prawej obronie. Myślę, że momentami w końcu Filip trochę zagrał dzisiaj dla drużyny i zaczął naprawdę parę fajnych piłek dzisiaj w meczu dał. Fajnie, że ci młodzi dzisiaj wystąpili. Trochę widać, że mecz ich <clears throat> spalił, ale takie mecze to też budują doświadczenie i na pewno będzie to pożytek dla nich na przyszłość. No dobrze, że już po operacji Wojtek Trochim wraca na boisko. Widać było, że nawet po jego wejściu ten charakter dał drużynie jeszcze bardziej, wzmocnił ten zespół i to dobrze. No wiadomo, musi Wojtuś trochę jeszcze nad sobą popracować, ale to jest normalne. Miał bardzo długą przerwę i ciężki zabieg. Także no jest dużo na pewno pozytywów na przyszłość i życzę jak najlepiej.
Mamy jeszcze jakieś pytania?
Raz, raz. 1, 2. Bez mikrofonu chyba, jednak z mikrofonem. Wojciech Piepiorka, Radio Weekend FM. Panie trenerze, ja bym chciał jednak trochę, żeby powiedział parę zdań pan na temat tego meczu, no bo jednak z czegoś wynikało to, że Chojniczanka dzisiaj wyglądała lepiej, o niebo lepiej czasami momentami niż przez większość tej rundy. Z czego pana zdaniem właśnie to wynikało? Przepraszam.
Nie wiem, no trudno mi to powiedzieć. Na pewno mieliśmy na boisku wielu zawodników, którzy dzisiaj, nawet jeżeli gdzieś w danych momentach brakowało, powiedzmy, piłkarsko, to na pewno ambicjonalnie bardzo dobrze podeszli do spotkania. No ja nie wiem, tak jak mówiłem, w tej rundzie było kilka bardzo fajnych meczy. Panie Wojtku, chociażby Puszcza czy GKS Katowice, można by jeszcze poszukać jeszcze parę meczy. Ale no taka jest piłka, no raz jest się na wozie, raz się jest pod wozem. No ta moja przygoda i druga z Chojniczanką to raczej ta druga opcja i częściej pod wozem, no ale no trudno, no tak jest, tak to bywa.
Ja mam jeszcze i informację, i pytanie do trenera Tarasiewicza. Pierwsze to informacja, to chyba o tej godzinie pierwszy raz graliśmy bez światła. A pytanie to, czy zostaje pan w Tychach na kolejny sezon?
Nie wiem, nie wiem. Miałem mieć spotkanie, z przyczyn obiektywnych nie doszło do niego, prawdopodobnie dojdzie w przyszłym tygodniu. Nie, ale wie pan, do tego pytania co do oświetlenia, nie, to nie ma tłumaczenia, wie pan. Nie, poważnie, pan dobrze o tym wie, tak samo jak ja. No nie. Nie.
W ogóle sędzia nie powinien, wie pan, dopuścić do meczu, bo to już na rozgrzewce powinny być światła zapalone. Mieliśmy taki przypadek, ostatnio graliśmy na Sandecji i poczekaliśmy 20 minut czy 25 minut, był problem z awarią, ale już wcześniej było no dobrze, wie pan dobrze.
Ja też pamiętam, że trener Bartoszek kiedyś miał ze światłem przygody w Chojniczance, bo w Kluczborku chyba raz światło zgasło i bramka była nieuznana Piotra Kieruzela. Dobrze pamiętam?
Tak, to w tamtym, te 3 lata wcześniej, tak? Przy strzale zgasły nam światła, także to no z tymi światłami różnie bywa, no.
Dlatego dziś tak mocno świeci. Dlatego dziś tak mocno w twarz świeci. Tu na tej sali.
Już wcześniej też tak było, tylko na pierwszym meczu. Czy to wszystko? Czy jeszcze mamy jakieś pytanka?
Jeszcze ja mam pytanie. Monika Słom, Gazeta Pomorska.
Proszę bardzo.
Ja mam pytanie do trenera Bartoszka. Tutaj kolega mówił o tym, że do trzech razy sztuka. Ja bym coś innego powiedziała. Nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Pytanie, czy żałuje pan, że wszedł pan?
Ja myślę, że to jest na pewno kolejna lekcja dla mnie bardzo cenna i bardzo ważna i myślę, że nie można żałować pewnych rzeczy, tak, bo w tym momencie no, jaki sens by miał to nasze życie. I nie, na pewno kolejna solidna lekcja na przyszłość i tak to traktuję.